Dzień dobry, dzień dobry, cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa, a dzisiaj Spider. Jest to tryb, jest to dosyć ciekawy tryb, powiem wam, ponieważ jest to tryb na zasadzie Piggy i tak dalej. Jest to tryb, który polega na tym, że musimy uciec od pająka. Generalnie ja grałem w ten trybik na live'ie ze wspierającymi, więc ja zapraszam was do bycia wspierających albo ten live'a, bycia na live'ie. Od czego to się zaczyna? Jesteśmy z naszym wujkiem na kempingu i nagle coś w lesie nagle jest jakiś dziwny dźwięk i wujek Bob, on był Bob chyba, idzie to sprawdzić. Właśnie widzę, że nie wotujemy tutaj, żeby... Nie wotujemy tutaj tego, żeby przeskoczyć, więc wujek pójdzie sprawdzić to. I ginie w komiczny sposób. Ty zostaw łapę w górę oczywiście na początku, będzie super ekstra i w ogóle. A my, no co, a my lecimy, słuchajcie. Aha, dobra, ktoś skipnął, dobra, lecimy, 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 nie śpimy. Dobra, tu jest wręcz tu jest, dobra, jest czerwony klucz. Czerwony klucz bierzemy. Czerwony klucz jest potrzebny tutaj. Na szczęście bardzo blisko jest. Dawaj, weź ten klucz, dobra. Bluki, dobra, gdzie był potrzebny Bluki? Bluki był są dwie szanse, że jest potrzebna na górze, jest potrzebny na dole. Dobra, Bluki jest potrzebny na górze. Teraz jest przypał, ponieważ pająk przyszedł, słuchajcie. Pająk przyszedł, może akurat go ominę. Nie wiem, gdzie jest ten pająk jeszcze, nie? Ale dobra, otwieramy sobie tutaj przejście, nie? Tutaj otwieramy, mamy C4, C4. Co nam daje C4, słuchajcie? Czy ty idziesz na górę? Gdzie jest ten pająk? O, w ogóle XD jesteśmy, dobra, pająk poszedł na tyły, pająk może stawiać pułapki, słuchajcie. Dobra, pająk jest tam. Tam jest pajojająk, dobra, panie pajojająk, pan się niech zainteresuje kimś. No właśnie, ja muszę pójść tam generalnie, nie? Ja muszę pójść tam. Czy ona pójdzie... O nie, nie idź tędy, ty piaro, czemu poszłaś tamtędy? Aha, ej, czy typek robi to, co ja myślę, że robi? Typek chyba albo A kampi, albo B kampi, nie? Jest jedna z dwóch opcji. Ktoś miał klucz, tylko że... No właśnie, gdzie ten klucz jest teraz? To jest dobre pytanie, bo widziałem, że ktoś ma ten pieseł, właśnie się wygrzmotał, no niestety, biedny pieseł. Dobra, sprawdźmy, tu jest niebieski klucz, ale niebieski już tam jest niepotrzebny. Tu potrzebujemy drabiny, drabiny nie mamy. Tutaj jest potrzebny pomarańczowy klucz. Okej, musimy znaleźć teraz... O, ale zamknęła mu drzwi przed nosem, nie? Ale zostało zamknięte mu drzwi przed nosem zostały mu zamknięte. Co my tutaj mamy? O, właśnie tego klucza potrzebowałem, dzięki. Dzięki, że mnie tu naprowadziłaś. Tu jest właśnie pułapka, o której mówiłem, nie? To możemy w nią wpaść, aby ją zdeaktywować. Bo na razie, dobra, dawaj, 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 wstawaj, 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 wstawaj. Wstawaj. Dobra, pająk jest tam, no nie, i w ogóle tu jest jedna słaba bardzo rzecz tutaj, że pająk mógłby tak naprawdę się kampić Mógłby się kampić i po prostu nikt by tego nie przeszedł. Jezu, śliną się zategowałem. Okej, kolejna osoba nie żyje, więc bardzo źle bym powiedział. Pająk idzie do tego, więc super. Tutaj jest otwarte i tu potrzebujemy baterii. Tej baterii nie mamy. Ja tutaj tylko pułapkę w ogóle zdetonuję sobie. Czyli pająk teraz A jest pod nami, B wejdzie w domu, więc będzie przypał. Potrzebujemy kolejnego klucza. Dobra, pająk właśnie tak jak mówiłem zrobił. Zrobił ten pająk i wszedł do domu. On jest teraz gdzieś w domu, więc ja się staram nim nie przejmować. Czy ktoś postawił drabinę? Nie, bo nie wiadomo, gdzie jest ta drabina rabina. Gdzie jest drabina rabina? To jest pomarańczowy klucz. Ja pomarańczowego klucza chyba nie widziałem, tak mi się wydaje, chociaż mogę się mylić. Chociaż mogę się mylić. Dobra, spadnijmy tutaj. Spadnijmy tutaj, pyk, pyk, pyk. Czy tu był nie, tu był czerwony klucz, tu był zielony klucz. A, no i gdzie są te klucze, kiedy je Serio? Gościu? Serio? Tutaj był? Orange key był tutaj? Dobra, nie wiem, gdzie jest ten pająk. Ten pająk może być wszędzie tak naprawdę. Wszędzie i nigdzie. Dobra, on jest chyba gdzieś tam. Albo na zewnątrz, nie wiem, to jest creepy strasznie, ponieważ no my słyszymy to wszystko. Dobra, otwórzmy. O, mamy tego, mamy to. Dobra, ale to i tak nie zmienia faktu, że nie mamy drabiny. Gdzie jest drabina? Bo teraz możemy zniwelować naszego pająka, ale co z tego? Niebieski klucz już nam jest niepotrzebny. Ktoś sobie zginął, kolejna osoba zginęła. Oj, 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 oj. Dobra, my się schowamy, my sobie tu pójdziemy. Jeszcze nie będę wyskakiwał, żeby pajączek... Dobra, teraz wyskoczymy sobie. Teraz sobie wyskoczymy. No i dobra, chwila, musimy znaleźć potrzebne nam rzeczy. Czyli na przykład potrzebujemy baterię i drabinę. Potrzebujemy drabinę. Dobra, znalazłem tą drabinę. Ta drabina naprawdę była tutaj, nie? Ta drabina naprawdę była tutaj, więc dobra, teraz idziemy. Bierzemy tą drabinę. Ja jestem prawdopodobnie ostatnią osobą, która tu żyje, więc trochę przypał bym powiedział. Aaaa! Zesrałem się, Jezu. Ej, patrz, jak mnie pożera, ale no zesrałem się po prostu, bo spadł mi na mordę. Uuu. Moi kochani, właśnie pająk będzie wybierał swojego następcę. Ja mam podwójną szansę, bo kupiłem Game Passa, ale na razie on nie zadziałał. I ten pająk właśnie wybiera. No podejdź do mnie, daj, no daj mi być pająkiem, no proszę, mam podwójną szansę. Nie, nie będę pająkiem, już, no właśnie, nie jestem pająkiem. Podwójna szansa to jest scam, no nie, ja powinienem mieć szansę, a tutaj nie. A tutaj niestety nie jestem pająkiem, więc przypał. Mam nadzieję, że vote skip zadziała.
No i lecimy, moi kochani, lecimy, lecimy, nie śpimy, no nie, lecimy, nie śpimy. Teraz tak, trzeba znaleźć szybko klucze, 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 klucze. Tu może będzie czerwony, nie, mam pomarańczowy klucz. Pomarańczowy nas na razie mało interesuje. Tu jest zielony klucz, dobra, zielony klucz był na zewnątrz, więc przynajmniej jedną rzecz otworzymy. Mam nadzieję, że tym razem uda nam się raczej uciec, no nie, raczej uciec, bo to nie jest ciężkie. Dobra, otwieramy, mamy żółty klucz, okej, no ale żółty klucz... Dobra, żółty klucz na razie niech tu zostanie, bo żółty klucz jest do sejfu na zewnątrz. Pająk właśnie wszedł do domostwa, więc to jest takie, wiecie jakie, no takie niefajne. Dobra, mamy czerwony klucz, no właśnie nie widzicie, ja tutaj muszę wszystko robić, ja muszę wszystko robić. A okej, pająk jest tam, dobra, okej, dobra, pająk jest tam, wow, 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 wow. To było bardzo, bardzo bliskie. Ten pająk, słyszę tego pająka. On jest blisko. Teraz wolałbym nie wychodzić za bardzo. Bo wydaje mi się, że on jest za tą ścianą. Dobra. Ile on tu... Oj, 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 ale ten pająk tu zrobił, nie? Ale on tu zrobił. Dobra, idziemy. Idziemy. Ej, no, oj, sprytnie. Ten pająk, no coś ogarnia tutaj, słuchajcie. Coś ogarnia ten pająk, ale nie tak jak ja na szczęście. Pyk, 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 otwieramy. Mamy C4. Super, jest C4. Oj, tu potrzebny byłby łom w ogóle. Dobra, ktoś wszedł w pułapkę. I ktoś chyba został zjedzony. Dobra, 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 lecimy w C4, odpalamy. Widzę, że ktoś wziął tego, ktoś wziął to, co trzeba było. Czyli ktoś, o nie, bo tutaj wręcz jest potrzebny. O nie, ale przypał. Ale przypał. Ale przypał totalny, nie? Dobra, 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 idziemy, idziemy, uciekamy. Ktoś tutaj wpadł w pułapeczkę. Potrzebujemy klucza, klucza francuskiego. Gdzie jest klucz francuski? Kto miał klucz francuski? Halo, kto miał klucz francuski? Ty masz klucz francuski? Mam nadzieję, że ty nie masz klucza francuskiego. Dobra, tu jest niebieski klucz, dobra, to w ogóle możemy zamknąć, bo tu już jest niepotrzebne. Tu potrzebujemy drabiny, rabiny. Tu potrzebujemy tego w ogóle. No halo, czy moi teammateci coś tutaj robią użytecznego? Oni są jakkolwiek... A, tu jest drabina, okej, dobra. Mamy drabinę, moi kochani, nie? No jak ja się czuję, jakbym ja tu sam grał czasami, przepraszam, ale ja się czuję totalnie, jakbym sam grał. Moi ludzie nie wiedzą totalnie, co tutaj się dzieje, co powinni robić. Dobra, mamy baterię, bateria jest potrzebna nam na zewnątrz, słuchajcie, więc my już wychodzimy z nią. My już wychodzimy z tą baterią, pyk, pyk, pyk. I teraz chyba, i znając życie, znając mnie, wpadnę zaraz na pająka.
Właśnie to jest najgorsze, że go wszędzie słychać, nie? Dobra, baterię mamy, słuchajcie, mamy baterię, mamy odpaloną drugą rzecz, potrzebujemy... No, gdzie są te itemy? Halo, ej! Co się... Ty, może ktoś to zrobił, nie? A ja tylko tak marudzę, nie? Ale że tu jest zrobione, czy nie? A, ty, ktoś to zrobił, dobra. Dobra, ktoś to zrobił, no to zmienia w ogóle postać rzeczy w takim razie, nie? No to okej, dobra. Dobra, dobra, bierzemy złoty klucz, no nie? Ej, to jedną rzecz zrobili tutaj, słuchajcie, jestem dumny z nich, że udało im się zrobić jedną rzecz. O, jedną rzecz udało im się zrobić. Dobra, odpalamy to, tu się otwiera, mamy fioletowy kluczyk. Dobra, co z tego, że mamy fioletowy klucz, jeżeli deski są zamknięte? Co z tego, że jest fioletowy klucz, jeżeli deski są zamknięte? Ale czy mogę odłożyć klucza? No nie. Halo, potrzebujemy tego cacuszkowca! No gdzie wy jesteście, nie? No fajnie, to halo, halo, gdzie jest łom? Łom! Łomu potrzebujemy. Na pewno ktoś z nich ma ten łom, no nie? I teraz będzie taki straszny przypał, że nie wiemy, gdzie jest ten łom, to raz, no nie. Nie wiemy, gdzie jest ten łom, nie wiemy, kto ma ten łom, ale ktoś na pewno ma ten łom. I teraz będziemy 20 lat w ogóle poszukiwali łomu. Więc no. Łom! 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 Łom potrzebujemy, łom! Kto ma łom? Kto ma łom? Okej, spadamy tutaj sobie, nie? No ja nie widzę, dobra, to jest wręch. Tutaj nie ma łomu. No i słyszałem, ktoś zniszczył łomem tutaj na górze deski, nie? Łom! Halo, kto ma łom? Dobra, ty masz ten, ty masz trójkę, no nie? Gościu ma łom, no nie? I on... Nie, chwila, co? Co to są za deski? Ja słyszę rozwalane deski, no nie? Okej, super, Spider został Spider został, w sensie, przepraszam, ja się trochę tiltuję, nie? Ale... Dobra, wow, udało się. Ktoś miał łom nareszcie po 20 latach. Moi kochani, otwieramy wrota, no jak widzicie, jest tutaj ten pająk. Jest tutaj martwy, niech będzie on martwy, a my uciekamy, moi kochani, sam uciekam motorówką. Bez nikogo, nie zasłużyli. Nie zasłużyli, moi kochani. Właśnie w ten oto sposób uciekliśmy od Spidera i ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, no i pa, pa, hej, hej, cześć.